Zbliża się rok szkolny. Wiecie, co to oznacza? No, na pewno nie to, że ja będę się gdziekolwiek wybierał, ale za to przygotowałem kilka ciekawych produktów, które można kupić uczniowi lub studentowi obu płci na rozpoczęcie nowego roku szkolnego lub semestru na studiach. To są gadżety praktyczne, a przede wszystkim w większości przypadków po prostu budżetowe. Warto więc sprawdzić, co takiego ciekawego ma do zaoferowania rynek dla młodych ludzi. Pierwszą propozycją jest Smartband. Nie byle jaki, bo Xiaomi Mi Band 5. To urządzenie jest następcą ciepło przyjętej czwórki, co zawiera zmienionego? Przede wszystkim lepszy wyświetlacz, większy, to jest wyświetlacz AMOLED, który użytkownik może spersonalizować nawet 65 motywami. Pojawiły się również dodatkowe tryby sportowe, takie jak maszyna do wiosłowania, skakanka czy na przykład yoga. Urządzenie przede wszystkim właśnie służy do tego, aby przy pomocy sensorów badać różnego rodzaju aktywności codzienne. Od tętna poprzez wydatki kaloryczne, po na przykład monitorowanie snu. Wszystko po to, aby użytkownik wiedział więcej na temat swojego ciała. Inną istotną rzeczą wymaganą od opasek jest możliwość wyświetlania powiadomień, wyświetlania godziny, albo dajmy na to po prostu sterowania różnymi funkcjami telefonu poprzez sparowanie go właśnie z opaską. Warto dodać, że Xiaomi Smart Band 5 jest wodoodporny aż do 5 atmosfer. Inną ciekawą propozycją od Xiaomi w tym zestawieniu jest Powerbank. Powerbank Xiaomi Redmi 18W Fast Charge. Jak sama nazwa wskazuje, ładuje z większą prędkością niż standardowe powerbanki. Jest przy tym całkiem tani, bo sięga około 89-99 zł, mieszcząc aż 20 tysięcy mAh na jednym naładowaniu. To oznacza według producenta, że da się tym urządzeniem podładować Xiaomi Mi 9 nawet 4 razy. Urządzenie posiada dwa złącza USB-A dwukierunkowe, które pozwalają podładować je i ładować inne urządzenia właśnie ze wspomnianą prędkością, plus dodatkowo wejście USB typu C i micro USB dla wszelkich potrzeb obecnych urządzeń na rynku elektronicznym. Warto dodać, że jest tutaj całkiem sporo różnych systemów zabezpieczających, typu na przykład ochrona przed zwarciem czy przed niepoprawnym podłączeniem. Nie należy więc się martwić, że tani powerbank w jakiś sposób uszkodzi smartfon Twojego dziecka. Trzecią propozycją, znowu od Xiaomi, jest hulajnoga. Hulajnoga M365 w kolorze czarnym. To urządzenie wyróżnia się przede wszystkim tym, że jest w stanie przejechać nawet 30 km na jednym naładowaniu. Porusza się przy tym ze standardową prędkością 25 km na godzinę. Jego waga wynosi 12,5 kg, więc raczej każde dziecko powinno sobie z tym poradzić, no bo to jest niewiele więcej od standardowego roweru. Oprócz tego producent zadbał też o bezpieczeństwo poprzez podwójny układ hamulcowy i dodatkowe oświetlenie z przodu i z tyłu pojazdu. To sprawi, że nawet pod wieczór Twoje dziecko będzie doskonale widoczne podczas jakiegokolwiek przejazdu. Warto dodać, że urządzenie można sprzężyć z telefonem przy pomocy odpowiedniej aplikacji, żeby zobaczyć aktualną prędkość czy poziom naładowania baterii, albo po prostu ją zaktualizować. W tej cenie to jest urządzenie po prostu opłacalne, no i wygodne. Potencjalny nabywca dzięki temu nie będzie musiał się cisnąć w komunikacji miejskiej, która jak wiadomo ma też bardzo brzydką tendencję do pojawiania się przed czasem lub zdecydowanie po czasie.
Następna propozycja już nie od Xiaomi, ale od Patriota, to jest po prostu pendrive. Pendrive nie byle jaki, bo bardzo tani, całkiem szybki, no i mieszczący aż 64 GB danych. Moim zdaniem to jest po prostu rzecz przydatna każdemu. No taki pendrive mały jest dobrą rzeczą, którą da się szybko podpiąć do komputera w domu tuż przed lekcjami, no i potem też przynieść po prostu do szkoły bez dodatkowego przenoszenia większych gabarytowo urządzeń. Skoro mowa o większych urządzeniach, to może dysk przenośny. Western Digital z serii Portable Elements to jest urządzenie z interfejsem USB 3.0, co oznacza, że całkiem szybko przeniesie różnego rodzaju dane. Najważniejszą rzeczą jest to, że mieści w proponowanej przez nas wersji, chociaż są też wersje większe, 1 terabajtów danych za zaledwie 200 zł. To oczywiście nie jest SSD, więc potencjalnie jest podatny na uszkodzenia, ale producent twierdzi, że to jest bardzo jakościowy sprzęt, który jest odporny na wstrząsy i zapewni lata niezawodnej pracy. Wielu użytkowników wybiera ten model. No jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś narzekał na to, że bez powodu zniknęły mu wszelkie pliki albo po prostu dysk przestał odpalać. Taki dysk twardy to oczywiście fajne rozwiązanie dla osób, które chcą przechowywać zdjęcia z wakacji, zdjęcia z wycieczek szkolnych albo po prostu przenosić filmy lub większe aplikacje pomiędzy znajomymi. Przedostatnia propozycja jest szczególnie ważna, dlatego że po prostu pozwala upowszechnić czytanie. Czytniki e-booków. Na pewno każdy o tym słyszał i każdy też słyszał, że jednymi z najpopularniejszych są Kindle od Amazonu. Mowa teraz o Paperwhite 4. To jest kolejna wersja ciepło przyjętych Paperwhite'ów, które wyróżniają się przede wszystkim tym, że mają 300 ppi rozdzielczości przy całkiem budżetowej cenie. To oznacza, że przypominają zwyczajny druk i będą na tyle ostre, że nikt się nie będzie męczył podczas czytania. Tym bardziej, że mają dodatkowe światło, które pozwala czytać również w nocy. Najważniejszą jednak rzeczą, zmianą, która mogłaby sprawić, że każdy użytkownik Paperwhite'a 3 chciałby się przenieść na czwórkę, jest obecność wodoodporności. Tak, to urządzenie potrafi sobie poradzić przez dłuższy czas pod wodą, co oznacza, że będzie bezpieczne zarówno w wannie, jak i na przykład podczas wypadu nad jezioro. Jeżeli twoje dziecko nie lubi czytać i chcesz go zachęcić, albo właśnie uwielbia czytać i chce mieć łatwiejszy dostęp niż chodzenie do biblioteki po kolejne książki, no to warto mu sprawić takie urządzenie. To jest czysta wygoda. Ostatnią rzeczą, którą polecam dla ucznia i studenta na nowy rok szkolny, jest oczywiście drukarka. Drukarka, wiadomo, to jest sprzęt przydatny nie tylko uczniom, studentom, ale też i reszcie rodziny. No bo jak trzeba na przykład wydrukować jakiś ważny dokument do pracy, czy dajmy na to po prostu zadanie domowe, zawsze warto taki sprzęt mieć, zamiast chodzić do zewnętrznych usługodawców, no i tracić czas. Mowa tutaj akurat o modelu Epson EcoTank L1110. To jest urządzenie, które często się pojawiało już w naszych rankingach, nie bez powodu. Po prostu jest niedrogie, no i korzysta z atramentu na butelki. Co znaczy, że taki tusz można wymieniać dużo taniej niż kartridżowy, no i na rynku są też po prostu znacznie tańsze zamienniki. O urządzeniu Epsona warto przede wszystkim wspomnieć to, że większość jego drukarek korzysta z technologii piezoelektrycznej. To oznacza, że nic tam się za bardzo nie rozgrzewa, no i ta drukarka działa dłużej, po prostu ta głowica nie powinna się tak szybko zużyć, a w dodatku przy użyciu rozkurczającego się kryształu można uzyskać po prostu mniejsze krople, no i większą szczegółowość. To rozwiązanie o tyle ekonomiczne, że nie tylko będą tanie te butelki z ale już producent dorzuca butelek z tuszem na 3 lata. Właściwie brakuje tutaj tylko Wi-Fi, ale to nie jest deal breaker. Jeżeli chcecie tego typu urządzenie z Wi-Fi, wystarczy spojrzeć na wyższą półkę cenową tego producenta. No i to by było już wszystko. Spodobał Wam się któryś ze sprzętów, albo macie lepsze propozycje, bo już coś kupiliście uczniowi lub studentowi na rozpoczęcie roku szkolnego albo semestru akademickiego? Dajcie znać poniżej w komentarzach. Zapraszam także na grupę testerzy wideotestów, na fanpage'a oczywiście wideotesty, na Instagrama, gdzie wrzucamy często zdjęcia i krótkie klipy na temat tego, czym się właśnie zajmujemy. No i widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Dzięki za oglądanie i cześć!